Wiemy z mikrofonu, mówię, patrzę na nowe itemy w grze. Nie jest ciężko o cokolwiek, o gier i tym podobne. Jest w miarę łatwo. Wiem, że nawet w porządku. Tylko przychodzi kolejny tydzień, musisz po prostu tych rybek nazbierać przez jakieś PvP czy jakieś inne rzeczy. Bardzo szybko na forty jak się idzie z innymi. Bardzo szybko też idzie. Praktycznie, no jak w PvP, jedno PvP, może więcej jak ci trzeba na jedną skrzynkę. To 100 meczy zagrasz, nawet nie trzeba 100. Szybko, szybko na wszystkim coś robi, zbierasz te rybki, więc w sezonowym shopie kupisz sobie gear. Skrzynkę z gearem, tych skrzynek dużo da radę kupić, więc całkiem w porządku. Jakby to Oddities były jeszcze w sklepie, to tak. No nie ma, trzeba zbierać. Znowu mi się wszystko. Nie widzę. <laughs> No, skrzynkę trafiłem. <laughs> Też shortsa może tego zrobił. Muszę sobie przypomnieć te śmieszne momenty i zaznaczyć, że nie klipy jakieś czy coś takiego. Jest. Jest. <laughs> To załadowało. No tak mówię, są to te. Więc z złej gry to będę się zlogować, nie będę grał. Nie widzę po prostu rzeczy. Ten startowy ekran, który ci się ładuje, jest fajna animacja. Naprawdę fajnie. Herbaty.
W przypadku grafika. Elewacja. Dwie herbaty razem. Jakbyśmy trzeba zobaczyć tam na tym. 17. Ktoś został, bardzo się, że ktoś został obserwującym. Naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Z mojej strony, no zamierzam tak żyć, więc mam 2 lata na to, praktycznie 2 lata, bo później muszę się przenieść do Polski. Ja nie mieszkam w Polsce i tam będę musiał streamować. Prawdopodobnie, więc 2 lata, żeby uzbierać na tyle, żeby na życie mieć. Byłoby bardzo dobrze. Czas ucieka miesiąc po miesiącu i nie widzę tego w inną stronę. Może się wszystko ułoży. Zapłaćcie za grę, to kupię. Zagram. <laughs> Nie mam po prostu tak pieniędzy, żeby wydawać. Diablo dodatek jak wyjdzie, kupię. To tam to już GTA kupię i Wiedźmina to kupię. Może to Vampira bym kupił też, ale nie jestem pewien. Może mi ktoś zafunduje. Tak to nie mam po co grać. Moją stronkę.
Jest. Hunter wrócił. Smutno. Już tam. Widziałem już. Oj. No jest.
Thanks again for all your hard work this year. Everyone from Apricot Village. Why don't you take a break before heading back?
That's a relief. Honestly, we just barely broke even this month.
How is your supply of Romana and Angelica? We are getting low on Angelica, but we've still got enough Romana.
O, 3 na raz. No to miło. 3 rośnie.
Had I known sooner, I'd have come earlier and stocked up on medicine before going in.
Top quality herbs at an affordable cost. Medicine priced with gratitude to serve the people.
No też fajny był moment. Gdzie są te ciężarki? A, dobra. No to ale. Nic tylko to nie dają.
Hey, kid. Yeah, you. Go.
Nie wiem, czy to nie byłaby taka gra na stałe. Chcesz pograć naprawdę, czy w porządku się gra? Czy jest jeszcze Diablo, Poe?
Want to try some crispy, Maybe we should rent a few more donkeys.
To tam mówię.
Donkeys are actually more useful.
Diablo zrobię jedną postać co sezon. Na full ulepszony gear. I takie niepowtarzające się buildy. Zrobię jeden build, to już nie zrobię w ogóle tego buildu. Także miałem 14 w końcu postaci. No, pomarańczowo wszystko, cały gear. To się zmienia, więc zobaczymy.
Hey, hey, watch out! That flower bed is our boss's pride and joy.
Łatwe, lubię. Jest dobrze ta gra, a nie jest niepotrzebnie za trudne. Trochę ciężko na początku, trochę jak w PoE. Na legendzie na przykład nie mam pojęcia. Trzeba blokować, o to chodzi, że dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze blokować wszystko. No jasne. No już to czas jest. Może chyba robił.
To trudne było. Spotkanie się było trudne.
Want to try some crispy, fragrant chrysanthemum cakes?
Listen, brother, return those supplies you just bought and don't go chasing after that treasure.
Purple wine, real ingredients, ideal.
After waiting all these days, I haven't seen a single trustworthy recruitment notice. What rotten luck!
Sprawdzić, co to.
Kinds of rare treasures are going for dirt.
Come back tomorrow. It's better to
You little rascals! I don't believe you can hide in there forever.